Moi drodzy, za nami bardzo dobra i duża konwencja prezydencka Sławomira Mentzena, kandydata Konfederacji w wyborach prezydenckich. Konwencja odbyła się w Bełchatowie, symbolicznie, ponieważ w Bełchatowie urzęduje tak naprawdę pierwszy taki duży samorządowiec wybrany z ramienia Konfederacji, Patryk Marian. Szanowni Państwo, konwencja była ciekawa. Na sali pojawiło się grubo ponad 4000 osób. Ta sala została wypełniona po brzegi. Naprawdę dobrze to wyglądało. No i padły tam naprawdę ciekawe hasła. Wypowiadali się Krzysztof Bosak, Ewa Zajączkowska-Henryk, Konrad Berkowicz, Grzegorz Płaczek, Anna Bryłka, no i też sam Patryk Marian. Natomiast najważniejsze jest to, co zapowiedział i co powiedział sam Sławomir Mentzen. I myślę, że to warto wybić dla Was i to warto wypunktować, moi drodzy. Znaczy, podkreślmy, oczywiście Mentzen idzie tym samym torem, co wszyscy kandydaci na prezydenta, czyli obiecuje rzeczy, których prezydent de facto nie może zrobić, no chyba że dobrze dogada się z rządem i poprzez swoją inicjatywę ustawodawczą będzie mógł coś przeforsować. Natomiast główne postulaty, które pojawiły się na konwencji Mentzena, to są takie: gospodarka i podatki. Mentzen zapowiedział radykalne uproszczenie systemu podatkowego, likwidację podatków od spadków, mieszkań, kryptowalut czy emerytur. Krytykował obecny system jako najbardziej skomplikowany w Europie, obiecując prostą i wolną gospodarkę. No i ja to popieram. Ciekawa rzecz. Mówił ostro o Zielonym Ładzie, sprzeciwiał się polityce klimatycznej Unii Europejskiej, twierdząc, że planeta nie płonie, nie kurczą się też, ale kurczą się nasze portfele. Mówił dużo o polityce migracyjnej i o bezpieczeństwie i tutaj Konfederacja ustami Mentzena i Zajączkowskiej-Hernik stanowczo odrzuca pakt migracyjny Unii Europejskiej. Było o Ukrainie. Mentzen jest najbardziej wiarygodnym politykiem, jeżeli chodzi o kwestię ukraińską i podejście do Ukrainy. I tutaj kandydat Konfederacji skrytykował politykę rządu wobec Ukraińców, zarzucając im turystykę medyczną na koszt Polaków, sprzeciwiając się również finansowaniu socjalu czy wysyłaniu wojsk na Ukrainie. Prezydent Mentzen jako prezydent podkreślił, że będzie aktywnie wykorzystywał konstytucyjne uprawnienia, zwołując cotygodniową Radę Gabinetową, by odpytywać ministrów i wpływać na politykę rządu. Swoją drogą, powiem wam szczerze, to byłoby ciekawe, jakby tak zwoływał tą Radę Gabinetową na odpytki ministrów. Oj, to byłoby ciekawe. Reakcje na konwencję Mentzena są bardzo pozytywne. No, w niemal wszystkich mediach. Znaczy, tak, media lewicowo-liberalne oczywiście obawiają się tego, że Mentzen bardzo mocno rośnie stabilizując swoją pozycję na trzecim miejscu. Politycy PiSu, wyborcy PiSu nie do końca inaczej. Politycy PiSu obawiają się Mentzena, bo boją się, że Mentzen może prześcignąć Karola Nawrockiego i wejść do drugiej tury. Natomiast część wyborców Prawa i Sprawiedliwości nie ufa Mentzenowi, nie ufa Konfederacji. Widzę też to po waszych komentarzach, licznych komentarzach też podczas naszych spotkań na żywo piszecie, że nie ufacie Mentzenowi, nie ufacie Konfederacji, uważacie, że oni są zdolni współpracować z Tuskiem. No, zobaczymy. Ja uważam, moim zdaniem Konfederacja dogada się prędzej czy później z PiS-em i będą współrządzić w Polsce. Ale siłą rzeczy Mentzen pnie się w górę. Mentzen idzie jak burza. I ta dobra konwencja to potwierdziła. Ale spokojnie, zobaczymy też, tutaj mówię do wyborców PiSu, bo ma ruszyć kampania, ponownie kampania Karola Nawrockiego. Karol Nawrocki 2.0, ma być nowe otwarcie. Zobaczymy, jak odpowie Prawo i Sprawiedliwość, bo nie mam tutaj wątpliwości, Mentzen chce zabierać część głosów Prawu i Sprawiedliwości, chce zabierać głosy Szymonowi Hołowni, chce zabierać głosy de facto niemal wszystkim oprócz Lewicy. Czy mu się to uda? Czy jaki jest sufit Mentzena? Czy to jest 20%, czy więcej? Trudno to na dziś określić, ale myślę, że gdyby Mentzen dobił do 20%, to byłby sukces.